Nie będę ukrywał, że czekałem na to jak jasna cholera. Moi drodzy, nagrody za FUT Champions, gdzie po raz pierwszy zamiast czerwonych informów będziemy mieli czerwone tocy, a jak wszyscy dobrze wiemy, mamy do czynienia z drużyną sezonu z Premier League. Mam nadzieję, że w Division Rivals udało mi się utrzymać pierwszą rangę, ale Division Rivals zostawmy na później. Teraz przejdźmy do tego, co absolutnie, absolutnie najważniejsze, czyli Mistrzostwa FUT i moi drodzy, Gold dwa. Niestety Gold dwa, bilans dziewiętnaście jedenaście, jedno zwycięstwo. Jednego zwycięstwa zabrakło do Golda jedynki, ale i tak Gold dwa to jest naprawdę, naprawdę w porządku, tym bardziej, że ponoć właśnie od tego Golda dwójki mają być gwarantowane drużyny, e, karta z drużyny sezonu. I teraz zaczynają się player picki. Ja przepraszam, ale ja jestem niesamowicie podekscytowany. I teraz, moi drodzy, przed tym pierwszym player pickiem trzeba po prostu zostawić łapkę w górę, naprawdę. Bardzo proszę o zostawienie kciuka w górę i ruszamy. Pierwszy player pick i nie wiem, jak to będzie wyglądać. Czy ja tutaj trafię, czy tutaj się pojawią mi wszystkie karty z drużyny sezonu i czy tylko jedna będzie? Nie mam pojęcia. Zaczynamy. Pierwszy player pick. <laughs> Nie! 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 Nie, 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 nie róbcie mi tego! Nie róbcie mi tego! Dlaczego Maddison? Dlaczego Maddison akurat? Fuck! No nie ma chyba innej opcji, trzeba wybrać tego Maddisona, ale błagam, niech coś w tym drugim player picku będzie lepszego. Naprawdę o to proszę, bo jeżeli to się okaże, że to jest ten mój jeden, jedyny player pick, to ja się tu rozpłaczę. Uwaga, drugi. I co teraz? Sterling! Już miałem mówić, że Maddison, ale Sterling! Ja pierdolciu! Ale petarda! Raheem Sterling oceniony na dziewięćdziesiąt sześć! Co za kosmos! Wow! Wow! Ale petarda! Raheem, kurde, pieprzony Sterling! Omygy! Omygy! Jak teraz nie będzie tutaj kciuka w górę! Wow! Jestem naprawdę niesamowicie podekscytowany. Raheem Sterling dziewięćdziesiąt sześć, ale ten Maddison, ten skubaniec, on tutaj się po raz kolejny pokazał, ale moi drodzy, spójrzcie tylko na to, jakie to jest kapitalne połączenie tym samym. Oczywiście, że wybieram Sterlinga. Maddison i Raheem Sterling to są kapitalne karty, które mogłyby z miejsca wlecieć do mojej podstawowej drużyny i absolutnie nikt by nic nie powiedział, bo nikt by nie mógł nic powiedzieć.
Wow! Wow, jak ja to upcham do składu? Nie mam bladego pojęcia. Wysyłamy to do drużyny i moi drodzy, czas teraz, no zanim, zanim wszystko, to czas teraz się nagrody dostępne. Aha, czas odebrać nagrody. Dobrze, moi drodzy, zatem wybieramy oczywiście paczki niewymienne, żeby było tych paczek jak najwięcej. Nie, no druga ranga, nie, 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 nie róbcie jaj. Wczoraj zarywałem wieczór, żeby dograć do tej pierwszej rangi, nie. O nie. No trudno, dobra, ten Sterling tak czy siak rekompensuje wszystko, ale specjalnie siedziałem wczoraj wieczorem i dogrywałem punkty, dobiłem chyba siedemnaście czy osiemnaście tysięcy punktów i już spokojnie zacząłem oglądać sobie serial. Oglądam w ogóle serial Czarnobyl i to, jakie on wrażenie po prostu na mnie wywarł, to jest masakra, ale zostawmy serial w tyle. Niestety paczki niewymienne, które są nic nie warte, szkoda. No nic, ale czas je otworzyć, może mimo wszystko tam coś będzie. Panie Lucas Moura, co do składu, to wydaje mi się, że raczej, ra-, raczej pan się tutaj już nam nie przydasz, tak mi się wydaje. Tylko teraz kuźwa zapłacę wszystkie pieniądze, jak ktoś mi to jakoś mądrze ogarnie. Okej, jeżeli chodzi o paczki, to wydaje mi się, że serwery absolutnie mogą być przeciążone przez ilość osób, jaka teraz odbiera swoje nagrody za FUT Champions. Ale, ale może uda się nam wbić, spokojnie, okażmy cierpliwość. O, i udało się, bardzo fajnie, mamy dużo paczek, nie wiem w sumie jakie są, które są dobre, które nie są dobre. Okej, dobra, muszę uważać, żeby tych nie otworzyć. Ale mamy mega paczki rzadkich kart. Yy, I to są całkiem dobre chyba paczki, to są mega paczki. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy od dużej złotej paczki premium, czyli tej absolutnie najgorszej. Pytanie tylko, czy nam pozwoli je otworzyć, bo sklep działa naprawdę, naprawdę tragicznie wolno. Aha, aha. No cóż. Tak, także ten. O, dobra. O, otworzyła się pierwsza, bez walkoutu, ale może będą ekrany. Nie, ekranów też nie będzie. E, dobra, koniec. Pomijamy to wszystko, chociaż Kolumbia, S O, Davinson... Nie, Boże, Davinson Sanchez by miał przecież ekrany. O mój Boże, jak ten sklep wolno działa. Nie, teraz się okaże, że co, że... Aha, tak, ja otworzyłem paczkę i w niej był Ander Herrera. Okej, fajnie. Nie mam pojęcia, którą ja paczkę otworzyłem, którą próbuję otworzyć, ale bijemy się ze sklepem, walczymy i to srogo. Ale coś ta walka, ta, ta walka jest nierówna. O, dobra. O, otworzyło się normalnie nawet w miarę. Oczywiście nie ma walkoutu, bo to są te najgorsze paczki, ale chociaż ekrany nie, też bez ekranów. Jaka narodowość? Tosun? Nie, Erkin. Spróbujmy otworzyć mega paczkę, może tym razem się uda, może ten sklep przetworzy to nasze zapytanie o otwarcie naszych paczek za FUT Champions Division Rivals. Czy teraz się uda? Nie. Dobra, czyli tak, jednak się udało. Super. U- uwielbiam to otwieranie paczek, naprawdę, wow! No, kapitalna sprawa.
Ale dużo w ogóle kart. Szczerze wam powiem, że jeszcze nie pamiętam, żebym kiedykolwiek tak długo otwierał tak mało paczek, bo trwa to naprawdę, naprawdę przepotężnie długo. Otwiera się następna, znowu nie ma walkoutu, może będą ekrany. O, i tak, są ekrany. Jest kolum... O, Cuadrado, Cuadrado, okej. Cuadrado grał u nas obecnie w składzie, żeby dać zgranie Cancelo, którego wziąłem za foot swapy. Chociaż patrząc teraz na fakt, że trafiliśmy Sterlinga, to ten Cancelo tam pasuje jak... No nie pasuje. No ale dobrze, Cuadrado osiemdziesiąt cztery, są jakieś pierwsze ekrany, to może teraz w końcu będzie coś interesującego. Zamieńmy sobie oczywiście Cuadrado z obecną kartą, to sobie wyślimy na listę transferową. No i fajnie. dwadzieścia minut po dziesiątej. Może teraz się już ogarnął ten sklep i jesteśmy w stanie otworzyć jakoś normalnie paczkę. Okej, nie, średnio zareagowało to na mój przycisk. Okej, nie, nie działa, dobrze. Znając życie, zaraz mi się wyświetli komunikat, oczywiście. Zobacz przedmioty warte twojej uwagi! Mamy Totsa Petros! osiemdziesiąt siedem, czyli jednak, czyli jednak udało się nam trafić Totsa. Nawet walkout Totsa, tylko szkoda, że nie z Ligi Angielskiej, a z Arabii Saudyjskiej, ale okej, mamy Totsa, moi drodzy, kolejnego. Cztery gwiazdki sztuczek, pomocnik defensywny naprawdę, naprawdę ciekawy. Na przepalenie jak znalazł, do tego William, do tego Ashley Young. Eee, a to są niestety karty niewymienne. No nic, to popodmieniamy sobie i tak czy siak coś z tego powinno wyjść. Szkoda, że te paczki się ścięły akurat w momencie, gdy trafiliśmy Totsa z walkoutem, a w chwili, gdy był to Cuadrado, no to wtedy już normalnie wszystko się otworzyło i zobaczyliśmy te ekrany. Szkoda, no bo niebieskie ekrany byłyby tutaj zdecydowanie, zdecydowanie lepsze i ładniejsze. Ale teraz kolejna mega paczka, czy uda się nam ją otworzyć? To się kręci, strasznie się to kręci. Ale wydaje mi się, że nic z tego. I standardowo, zobacz przedmioty warte twojej uwagi. I... I teraz bez niczego. Dwie paczki do końca, a w sumie może i nawet trzy, bo mamy też wypożyczenie, więc jakby na wypożyczeniu się udało też trafić jakiegoś toca, to też by było całkiem przyjemnie, ale teraz mega paczka rzadkich kart i uwaga! Też oczywiście jej nie otworzymy, no czekam już na komunikat, że zobacz przedmioty warte twojej uwagi, czekam na to. No, halo, proszę mi go dać. O, a jednak się otwiera! Ale oczywiście jak już się ma otwierać, no to jest bez walkoutu, ale za to są ekrany. Ale czy to będzie coś, to będzie Hradecki, czyli osiemdziesiąt cztery. No szkoda, szkoda, naprawdę, żałuję, że akurat w momencie, gdy trafiamy takie coś, to się pokazują ekrany i normalnie się otwiera paczka, ale w sytuacji, w której mamy do czynienia już z kimś naprawdę fajnym i w miarę ciekawym, jak chociażby przed chwilą trafionym Totsem, no to tutaj już nie mamy nic do gadania. Ostatnia paczka z takich normalnych. Wychodzi na to, że to jest nawet paczka wymienna, więc oczywiście w tej chwili są problemy ze sklepem, standardowo. Ja to wszystko rozumiem, nadal są problemy. Słuchajcie, problemów jest w cholerę dzisiaj. Udało się, jakimś cudem ta ostatnia paczka się otworzyła. Standardowo oczywiście nie ma walkoutu.
O mój Boże, nie ma nawet ekranów. Ja pierniczę, dlaczego takie gówno mi pokazujecie, a nie normalne, ładne, piękne paczuszki? Nie podoba mi się to. No chociaż dobra, tak czy siak nie narzekam, bo za Golda dwa mamy Sterlinga i oczywiście naszego Madisona, bo ta paczka bez Madisona nie miałaby racji bytu. I teraz lećmy już na, je-, na longu, na jednym ciągu, spróbujmy otworzyć tę ostatnią paczkę wypożyczenia, ale moi drodzy, jeszcze nie wychodźcie, bo to nie jest koniec, ponieważ zaraz przełączymy się na konto mojego serdecznego przyjaciela Krystiana, którego z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam. I tam też poodbieramy paczuszki, pootwieramy player picki i odbierzemy paczki za Division Rivals, a tam będą nagrody za Golda jedynkę, więc ten próg wyżej. Moi drodzy, ogółem podsumowując tę całą, no dosyć interesującą sytuację nowymi kartami, jakie trafiły do naszego klubu, jest właśnie ten Tots oceniony na osiemdziesiąt siedem, no a do tego oczywiście Madison osiemdziesiąt osiem, ale ten creme de la creme to jest Raheem Sterling dziewięćdziesiąt sześć. Wow, naprawdę mua, prima sort karta. Okej, jesteśmy już na koncie mojego kumpla, w takim razie, moi drodzy, przechodzimy po odbiór jego nagród. I udało się, po dziesięciu minutach oczekiwania jesteśmy na koncie Krystiana, zatem odbieramy nagrody za Mistrzostwa F U T. Moi drodzy, tak jak mówiłem wcześniej, Gold jedynka, zatem mamy tę rangę więcej i teraz player picki. Mamy dwa player picki, jeden z czterech piłkarzy, dwie paczki rzadkich zawodników, pięćdziesiąt tysięcy monet i dwa tysiące punktów kwalifikacji. Zatem Krystian, mam nadzieję, że jak to oglądasz, to że mnie nie zamordujesz i że wleci tutaj ktoś naprawdę, naprawdę dobry. Od razu na samym wstępie powiem, Krystian jest fanem Leicester City, więc nie zdziwcie się, jak będzie do wyboru Aguero, Hazard i Maddison, to Krystian wybierze Maddisona. Zatem zaczynamy i pierwszy player pick. No i powiem szczerze, że jest naprawdę, naprawdę przyzwoicie. Wijnaldum i Alisson, no z tego co słyszałem, to Alisson stał się dosyć konkretnym memem, jeżeli chodzi o trafienie, ale dziewięćdziesiąt pięć overalla i dziewięćdziesiąt, naprawdę, naprawdę ciekawa opcja. Niemniej jednak wydaje mi się, że Wijnaldum będzie zdecydowanie ciekawszą opcją na środek pola. Zresztą popatrzcie na jego statystyki, on sprawia wrażenie idealnego zawodnika typu box to box, do tego jeszcze cztery gwiazdki sztuczek, naprawdę sporo siły, dobry dribbling, więc no absolutnie, to Wijnaldum trafia do tego składu, zatem wybieramy e, Wijnalduma, Alisson, no było miło, ale jednak nie. Ale jeszcze jest dla ciebie szansa w drugim player picku. Zatem ruszamy po drugiego player picka, a w środku Eden Hazard. Da- Ooo! <laughs> Dobra, czyli tam mogliśmy wziąć tego Alissona. Tam mógł być Alisson. No to Krystian, ewidentnie będzie miał wzmocniony środek pola. Nie ukrywajmy, mogło być lepiej i chyba moje piki za Golda dwójkę wyglądały lepiej niż te piki za Golda jedynkę, chociaż taki środek pola naprawdę, naprawdę wygląda przyzwoicie. Jeżeli ktoś by miał w środku pola jakiegoś Milnera razem z Jorginho, no to taki Wijnaldum i Fernandinho zdecydowanie, zdecydowanie załatwią sprawę, ale moi drodzy, teraz te karty odstawmy na bok i przejdźmy do paczek za Division Rivals. A w Division Rivals otrzymałem wytyczne, że mam wybrać jedną paczkę za sto dwadzieścia pięć ka wymienną, zatem wybieramy paczuszkę wymienną, tak więc mamy e, drugą rangę, też drugą rangę, okej, czyli też się Krystianowi nie udało utrzymać, szkoda, bo szkoda, ale no widzę, że tak dużo ludzi muciło, żeby tylko dobić tę pierwszą rangę, że punkty no powędrowały strasznie, strasznie w górę. Niemniej jednak, moi drodzy, czas teraz przejść do otwierania tych paczuszek i co my tutaj mamy? Powinniśmy tych paczek chyba mieć trzy, o ile dobrze się orientuję, bo za FUT Champions były chyba trzy i za Division Rivals mamy jedną, ale za to taką naprawdę, naprawdę potężną. I tak, nie mylę się, mamy dwie paczki za sto ka i jedną paczkę za sto dwadzieścia pięć ka, więc Krystian, ja naprawdę trzymam kciuki. Mam nadzieję, że w tych paczkach będzie coś lepszego niż w player pickach. Zaczynamy z pierwszą dużą paczką rzadkich zawodników. I teraz co będzie w środku? O ile ta paczka się otworzy, do jasnej cholery. O, otwiera się, walkout, proszę! Nie zabijaj, kolego, spokojnie, to jest dopiero roz... To jest dopiero... Ale Inform, patrz! Inform to jest super opcja, patrz, o, o, ja pierdzielę. Karta siedemdziesiąt siedem w paczce za sto ka, to tego jeszcze, tego jeszcze nie grali, hit. Ale może coś jeszcze oprócz niego? No i Di Maria! I to mi się podoba, i Polak Rodak. No kurczę, no umówmy się, kto by pogardził takimi zawodnikami? Polak Rodak, Di Maria, Miranda, no piękna sprawa. Mam wrażenie, że to jest chyba pierwszy i ostatni raz, jak otwieram Krystianowi nagrody za FUT Champions. Ale zobaczmy, może w drugiej paczce będzie lepiej. Ostatnio przez za osiemset złotych nie trafiliśmy ani jednego walkoutu w tych paczkach za sto ka i sto dwadzieścia pięć ka. Mam nadzieję, że dzisiaj jednak to odmienimy. I uwaga, raz, dwa, trzy, czy ta paczka się otworzy, czy nadal będziemy czekać? Chyba nadal będziemy czekać. Tak, nadal niestety czekamy. O, ale teraz się już otworzyło i proszę, tak, jest walkout, niebiesko, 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 nie ma niebieskiego, ale to ktoś dobry chociaż, ktoś wysoko oceniony, Verratti, nie, tylko... Boże, no dobrze, to jeszcze jako tako się do S B C przyda, ale obecnie karty osiemdziesiąt sześć to też jest już za mało do S B C. Verratti, jak już jest walkout i się cieszysz, a tu nagle dostajesz strzała w pysk, bo wyskakuje ci Verratti. Do tego jeszcze Sergi Roberto, Leny, Lukasz, Leiva, Dost, Rui, Patricio, Rabiot. No, mogło być ewidentnie, ewidentnie lepiej, ale, ale, dobra, spokojnie. Moi drodzy, teraz raz jeszcze wszyscy zostawiamy kciuka w górę. Teraz tak razem pomóżmy Krystianowi, żeby te nagrody wyglądały lepiej, żeby wyglądały kapitalnie, perfekcyjnie.
To otwieramy paczkę za sto dwadzieścia pięć ka wymienną i uwaga, proszę. Niech się zaświeci tam na biało, ja zrobię w ciemno. Dobra, nie, nie, a nawet stąd wyjdę. To by było na tyle. Trzymajcie się. Krystian, mam nadzieję, że nadal jesteśmy kolegami. Pa!